Poranek od zawsze był ulubioną częścią mojego dnia, ale to rutyna, którą wykreowałam sobie jakieś trzy lata temu, sprawiła, że w moim życiu jest dużo więcej struktury, dużo mniej stresu, a jak wiemy, więcej struktury i mniej stresu równa się większa produktywność. Także w dzisiejszym filmie podzielę się z Wami czteroma nienegocjowalnymi czynnościami, które wykonuję o poranku, po to, żeby zapewnić sobie dobry, efektywny, produktywny poranek, ale też resztę dnia. Jest to rutyna, po której po prostu czuję się dużo lepiej, a jako takie smaczki dodałam też kilka badań naukowych, bo sama wiem, że gdy lepiej rozumiemy, jak coś na nas działa, no to chętniej to robimy. Także nie przedłużajmy. Nie ma dobrej porannej rutyny bez dobrej wieczornej rutyny i mam wrażenie, że mówi się o tym bardzo mało i jedną z takich fundamentalnych rzeczy, o którą staram się zadbać każdego wieczoru, jest po pierwsze zdrowy, odżywczy posiłek. Zauważyłam, że gdy zjem na kolację jakieś chipsy albo po prostu olej, już właśnie ten ostatni posiłek, to zazwyczaj o poranku czuję się jak taki zwiędły makaron i nic mi się nie chce i ciężko mi się w ogóle zabrać do czegokolwiek. Zwłaszcza że ja jem odrobinkę później śniadanie, więc dla mnie ważne jest to, żeby ta kolacja była na tyle wartościowa, żeby dodała mi energii zaraz po tym, jak wstanę. Kolejną taką oczywistością jest już dla mnie teraz suplementacja magnezu. Magnez u mnie diametralnie poprawił jakość snu, z tego względu, że ja miałam bardzo duże niedobory magnezu i jak tylko zaczęłam go suplementować, to zaczęłam zasypiać dużo szybciej. Ja miałam w ogóle też taki problem, że za każdym razem jak szłam spać, to miałam takie bardzo duże kołatanie serca i jak się okazało, to może być właśnie spowodowane przez albo niedobór magnezu, albo niedobór potasu. Od momentu, kiedy zaczęłam suplementować magnez, ten problem u mnie po prostu jak ręką odjął, zniknął. Także jeśli macie podobny problem, no to warto się przebadać i zobaczyć, czy to właśnie nie wynika z podobnych przyczyn. Dodatkowo są badania, które mówią o tym, że magnez wpływa na zwiększoną produkcję melatoniny, także dlatego zasypia nam się po prostu lepiej. Kolejnym takim etapem jest przygotowanie rzeczy na następny dzień, czyli na przykład lunchboxów czy ciuchów. Co prawda nie przygotowuję sobie zawsze outfitu, który ubieram na następny dzień, ale zawsze mam taką refleksję chociażby, co mogę ubrać, jaka będzie pogoda, żeby rano ułatwić sobie podjęcie tej decyzji. No i ostatnia już część mojej wieczornej rutyny, czyli położenie się spać o takiej godzinie, że jak idę do łóżka, to nie mam anxiety związanego z tym, że myślę sobie, że zostało mi tylko na przykład sześć godzin snu. Staram się zawsze dać sobie minimum osiem, osiem i pół godziny, tylko nie na zasadzie, że wchodzę do łóżka i od momentu, kiedy wejdę do łóżka, mam osiem godzin, bo wiem, że zanim zasnę, to minie jeszcze trochę czasu, czyli zawsze staram się dać sobie jakiś taki zapas. Najlepiej to jak wchodzę do łóżka i wiem, że mam od tej pory dziewięć godzin do mojego porannego budzika. To jest taki scenariusz idealny, wiadomo, że to się nie zawsze wydarza, bo ciężko mi czasami pójść o takiej porze spać, natomiast staram się to robić, bo wtedy to po prostu poranek jest elegancki, wszystko idzie smooth, bo jestem po prostu wyspana. Potem oczywiście jak zadzwoni mi budzik o poranku, no to kieruję się do toalety, wiadomo, poranna toaleta, higiena i te sprawy. I jestem z tych osób, które biorą prysznic o poranku i powiem Wam, że teraz w lato, jak jest taki upał, to zimne prysznice wchodzą jak złoto. I jeśli wzdrygacie się na samą myśl, to mimo wszystko Polecam się przełamać, bo ja też zawsze byłam sceptycznie do tego nastawiona. Myślałam, że nienawidzę zimna i że ja nie chcę tego próbować, a w zeszłym roku się przełamałam. To było świetne, bo zimny prysznic działa dla mnie trochę podobnie jak kawa. Dosłownie w momencie się pobudzam, nieważne czy się wyspałam, czy nie, od razu czuję się milion razy lepiej i chce mi się milion razy bardziej. Zwłaszcza, że teraz w tych upałach zimny prysznic może być naprawdę przyjemny, bo chociaż zimna woda chwilowo obniża tą powierzchniową temperaturę naszego ciała, to gdy wychodzimy spod tego prysznica, to nasz organizm reaguje w ten sposób, że zaczyna wydzielać ciepło. A to może prowadzić do takiego ogólnego uczucia rozgrzania i pobudzenia właśnie po tym, jak wyjdziemy z tego prysznica. Już nie mówiąc o tym, że jest to po prostu mega przyjemne. Ta zwiększająca się temperatura o poranku to jest też taki sygnał dla naszego rytmu dobowego, że pora budzić się do życia. W zeszłym roku właśnie z zimnymi prysznicami szło mi bardzo dobrze, jeśli chodzi o lato, i potem jak przyszła zima, no to niestety bardzo się zniechęciłam, no bo to już nie było takie przyjemne, zwłaszcza takie chłodne poranki, ale nie ukrywam, że teraz idzie mi całkiem spoko. Zawsze w kilka razy w tygodniu staram się ten zimny prysznic wziąć i mam nadzieję, że teraz przetrwam też te gorsze okresy i mimo jesieni i zimy nadal uda mi się w tym wytrwać. Następnym etapem w mojej porannej rutynie jest skierowanie się z łazienki do kuchni. Tam piję wodę, biorę moje suplementy i robię sobie kawusię. Generalnie nie zaleca się pić kawy od razu po wstaniu i zaleca się, żeby zaczekać minimum te dziewięćdziesiąt do nawet stu dwudziestu minut po przebudzeniu, zanim spożyjemy tę pierwszą dawkę kofeiny. I już Wam wyjaśniam, dlaczego tak jest i dlaczego <laughs> ja się tego nie stosuję. Przede wszystkim musimy sobie porozmawiać o adenozynie i jej wpływie na nasz organizm. Adenozyna to jest taki związek chemiczny w mózgu, który odgrywa mega kluczową rolę, jeśli chodzi właśnie o nasz sen i poziom czujności w ciągu dnia. Kiedy jesteśmy aktywni, poziom adenozyny ciągle sobie rośnie, przez co jesteśmy bardziej zmęczeni, więc im wyższy poziom adenozyny, tym bardziej zmęczeni się czujemy. To jest taki naturalny mechanizm naszego organizmu, który ma nas przygotować później do snu. Natomiast kofeina, która zawarta jest między innymi w kawie, działa jak taki bloker receptorów adenozyny. Natomiast to nie jest tak, że kofeina magicznie tę adenozynę z naszego ciała wypłukuje. Ona ją po prostu blokuje, więc my po prostu nie odczuwamy zmęczenia. Natomiast adenozyna nadal jest i nadal sobie w ciągu dnia wzrasta. No ale dlaczego mamy opóźnić tę kofeinę w ogóle o te dwie godziny? Co to ma do czego? Przede wszystkim, kiedy wstajemy i budzimy się o poranku, to poziom adenozyny w naszym ciele jest stosunkowo niski, więc lepiej po prostu poczekać trochę, aż ten poziom adenozyny sobie wzrośnie w naszym ciele i dopiero wtedy napić się kofeiny, żeby po prostu jej działanie było dla nas bardziej korzystne i wydłużyć trochę jej efekt. To też ma związek z poziomem kortyzolu, który o poranku jest dosyć wysoki, jest to totalnie naturalne, właśnie pomaga nam czuć większą czujność, natomiast o poranku zaleca się, żeby pozwolić naszemu ciału na naturalny wzrost tego kortyzolu bez ingerowania w ten proces właśnie na przykład dodatkową mocną kawką. No ale dobra, załóżmy, że nie wyspaliście się, macie ze sobą nieprzespaną noc. W takim wypadku prawdopodobnie wasz poziom adenozyny jest tam na jakimś wyższym poziomie. No i najlepszym procesem, żeby obniżyć ten poziom adenozyny, jest oczywiście sen, ale zakładając, że wstaliśmy i nie macie na to szans, żeby wrócić do łóżka i się wyspać porządnie, to drugim najlepszym sposobem nie będzie właśnie picie kawy, a raczej wyjście na przykład na spacer lub wyjście i wystawienie się na światło słoneczne. To są naturalne metody, które sprawią, że poczujecie się bardziej rozbudzeni i będą dużo lepszą opcją niż sięgnięcie zaraz od razu po przebudzeniu po kubek kawy. To są rzeczy, które ja wyciągnęłam przez ostatnie lata z podcastu Hubermana, także jeśli jeszcze go nie znacie, to mega Wam polecam. No ale dlaczego ja się nie do końca do tego stosuję? Powiem Wam szczerze, że nie do końca teraz mam na to przestrzeń i chyba ochotę, żeby to zmieniać. Ja też piję tylko jedną kawę dziennie i szczerze mówiąc póki co nie zauważyłam jakichś negatywnych skutków picia tej kawy tak wcześnie. Oprócz tego, że staram się nie pić jej od razu po tym, jak wezmę suplementy, bo wiem, że to może zaburzać wchłanianie, więc zawsze troszkę czekam, aż ona sobie ostygnie. To, to też jest taka ulubiona część mojego poranka tak naprawdę. To jest taka nagroda dla mnie po tym wstaniu, po wykonaniu tej mojej rutyny, po ogarnięciu się już i po prostu byciu przygotowaną do wyjścia niemalże. Wtedy dopiero siadam z moją kawką na spokojnie, więc chciałam po prostu się podzielić z Wami, jak to wygląda u mnie tak w rzeczywistości, ale jednocześnie dodać takich właśnie parę smaczków, które być może Wam się przydadzą, być może u Was dobrze się sprawdzi opóźnienie kofeiny. Jestem mega ciekawa w ogóle, czy Wy pijecie kawkę od razu po wstaniu, czy jednak dajecie sobie trochę czasu i faktycznie pijecie ją później. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, a my przechodzimy do kolejnego etapu, jakim jest journaling. Journaling razem z kawą to jest ulubiona część mojej porannej rutyny, bo zawsze mam tak, że siadam sobie na fotelu albo na kanapie, właśnie wyjmuję moje zeszyty, tam zaczynam sobie pisać, kawka sobie w międzyczasie stygnie, no jak już skończę pisać, no to właśnie wtedy staram się dopiero brać ten pierwszy łyk. No i jeśli chodzi o journaling, to jest mnóstwo badań potwierdzających jego pozytywny wpływ na nasze życie. Jedno z badań na przykład mówi o tym, że journaling obniża poczucie naszego lęku i stresu, także jeśli macie takie tendencje do właśnie stresowania się o poranku, to być może warto dać sobie chwilę i zapisać parę myśli. Dodatkowo, jeśli jesteście w procesie terapeutycznym, to journaling również może być jako świetne narzędzie, które pomoże Wam w tym procesie. A co więcej, było nawet badanie, które wykazało, że journaling może poprawić naszą odporność. A ja w sumie bardzo rzadko choruję, więc kto wie, może to jest właśnie journaling. Natomiast jeśli lubicie sobie pisać o Waszych celach czy marzeniach, to było badanie, które wykazało, że uczestnicy, którzy pisali o swoich przyszłych ja, zgłaszali dużo wyższy poziom samoświadomości i takiej kontroli nad swoim życiem, bo journaling pomagał im zrozumieć swoje emocje i swoje cele życiowe, czyli generalnie jak nie do końca wiecie, co chcecie robić z życiem, to journaling może Wam w tym pomóc. Dla mnie samej journaling to jest takie narzędzie, które pomaga mi trochę z wizualizacją przyszłości, opisywaniem moich planów, ale też nawet rozwiązywania problemów, bo ja dosłownie prowadzę ze sobą sama taki dialog i sprawdzam, co tam u mnie słychać, albo jak mogłabym postąpić w różnych sytuacjach. Mam wrażenie, że journaling z jednej strony ma bardzo dobrą opinię, bo coraz więcej osób się do niego przekonuje, a z drugiej strony jest też traktowany trochę jak taki wymysł dzisiejszych czasów, nawyk typowej that girl, który zajmie Ci na pewno godzinę czasu, a w rzeczywistości to tylko i wyłącznie od nas zależy, ile my na ten journaling poświęcimy. Gdy ja zaczynałam regularny journaling, to dosłownie zapisywałam sobie po cztery pięć linijek I to by było na tyle. Natomiast teraz zdarza mi się zapisywać nawet trzy strony. To w zależności od tego, jak się czuję danego dnia i czego potrzebuję. Natomiast na starcie zaczynałam też od takich gotowych pytań, które ułatwiały mi wejście w ten flow i rozwiązywały mi ten problem, że nie wiem, o czym pisać. Więc specjalnie pod ten film przejrzałam moje stare journale i znalazłam kilka takich pytań, z których wtedy korzystałam. Wyświetlę Wam je tutaj na ekranie, także róbcie sobie screeny i korzystajcie. Podsumowując, dobre przygotowanie, zimny prysznic, opóźnienie kofeiny lub znalezienie czasu na małą przyjemność i pisanie w notesie to są rzeczy, które ja zarekomendowałabym na przykład mojej przyjaciółce, gdyby się spytała mnie o radę, jeśli chodzi o poranną rutynę. Oczywiście to są rzeczy, które sprawdzają się mnie, nie muszą u Was. A jeśli macie ochotę obejrzeć film w podobnym klimacie, to koniecznie zajrzyjcie do odcinka, który wyświetli Wam się tutaj na ekranie, a my widzimy się w następnym już za tydzień. Bye!